No to jedziemy! Gaz do dechy! Ale ekstra auto! Ej! Jednak nie takie ekstra! Trochę się porozwalało! Nic z niego nie zostało. No to co, BlueJane? Uciekamy ze szkoły ponownie, jak fajnie! O, a to kto? Nauczyciel! Jej, widzieliście to? Jaki uśmiechnięty i kostek, czy to sala biologiczna? Naprawdę śliczna! O, tak, jaki uśmiechnięty. Ponownie? Co to? Jej, poduszka pierdziuszka! Hehehe, ale fajne, nie sądzicie? Tak, uwielbiam takie triki nad życie. O, o nie! Przecież te drzwi były jakoś chronione. Hmm, musimy wyłączyć ten prąd, czy laser, czy co to takiego. O, proszę bardzo. Juhu, możemy przejść sobie tędy. Jej, jak fajnie. Dziura, juhu, jesteśmy, gdzie my to jesteśmy? Chyba pod budynkiem szkoły. I taki człowiek wesoły. Wystają jakieś kryształy ostre. O, patrzcie tylko, co to takiego kostek sobie siedzi. Tyle wam powiem w odpowiedzi. Jestem ponownie w szkole. Jej, a co to takiego wylaliście? Obrzydlistwo, jakiś szlam zielony. O, taki nieposprzątany. Tak, widzę, że jest mokra podłoga i muszę uważać. O, i przeszkody. Takie mamy tu przygody. Super, BlueJane, przeskakujemy, przeskakujemy. Ho, ho, i co? Wow, ołówki i gumki. A, co to za różowa plazma, <laughs> która właśnie mnie zabiła. No idziemy, BlueJane, idziemy. Przybory szkolne. O, tak jest, tak jest. I nie ma już łez. Dzień dobry, kolego. O, to ty z tym kotem. O, jak fajnie. Tak jest. I co my tu mamy? Dzień dobry, panie nauczycielu. Jakich mamy tu wielu? Nie, chyba tylko on. Dlaczego ja tutaj latam? Na koniec świata. Co ja mam tu zrobić? Może poszukam czegoś w kuchni, bo tam chyba są drzwi zabugowane. O, patrzcie tylko! Przejście było, ale się tu porobiło. Jestem w lodówce. Skaczę sobie w lodówce. O, no, coś nowego. Tak mi się to podoba. Wielki karton z mlekiem. <laughs> Ho, ho, uwielbiam mleko, a zwłaszcza kakao. Tak jest. Kurczak? Kola? Ho, ho. No to naprawdę się tu najemy i napijemy pyszności. O, i ser. Czy ja go mogę skonsumować? Hejże ho! O nie! I rozwaliło mnie. No to co? Hmm, kanapka, kanapka, przynajmniej coś zdrowego. Z serem, z szynką i z czym tam jeszcze? Pomidorem chyba. O, mleko, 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 mleka rzeka nam ucieka. Świetnie, BlueJane. O, i ciacha, mniam. Co to za butelki z jakimiś napojami? Witają się z nami. O, guma do żucia. Wow! Pospaceruję sobie po gumie do żucia. Mniam, mniam, mniam. Będę mieć zdrowe zęby, jak po każdym posiłku sobie będę ją żuła. O, właśnie. <laughs> No, taka różowa, różowa, chyba balonowa. O, na szczęście się do niej nie przyklejam.
Patrzcie tylko, co to takiego? Jajka! Koleżanko i kolego, zjemy sobie jajecznicę albo jajko sadzone, trochę przypalone. O, chyda. O, nie, nie, nie damy się. Gdzie teraz? O, patrzcie, przezroczysta podłoga. Taka tutaj fajna przygoda. Jej, gdzie teraz mamy biec? Chyba tu. Patrzcie tylko, damy radę, damy radę i pojemy czekoladę. Tak, tak, o, patrzcie, super. Jej, wychodzimy do góry. No, rozejrzyjmy się jeszcze. Hmm, co tu mamy? Chyba znowu szkoła. Szkoła, szkoła, szkoła. Bardzo jest wesoła. Mogę sobie tym razem tu wejść i skaczemy po książkach. Jej, znaki matematyczne! Wyglądają tu super komicznie. O, tylko spójrzcie, zaliczone. O, co to za równia pochyła? Ratunku, kaczki mnie atakują i jabłka! <laughs> Niezłe to nie. Ej, podwójne? Jak ja miałam to ominąć niby? Patrzcie, znowu kaczka mnie atakuje, gumowa! I jabłko, jej, uważamy, uważamy! O, szybko, BlueJane, szybko, dajemy radę, dajemy radę! Już prawie na górze. Udało się, je, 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 udało nam się! Co to, sala gimnastyczna? Chyba tak. No, no to szybko sobie biegamy i już się tutaj zatrzymać nie damy. O, patrzcie, a to co? Jakieś opony. Opony, opony. Właśnie, hmm, no. Całkiem trudny ten tor przeszkód, powiedziałabym. O, jak na taki zwykły W F. Nie wiem, czy ja bym chciała na W F-ie takie straszne przeszkody omijać i jeszcze lawę sobie tutaj oglądać. Patrzcie, drabinki, drabinki, tak, BlueJane wysportowana, kondycja zachowana. To mi się podoba. O, i jakieś tyczki, hejże ho, hejże ho. I sobie tutaj skaczemy. Hmm. No, już prawie, już prawie. Tylko omijamy tę lawę, bo tam jest strasznie w niej gorąco. O, tak, patrzcie tylko, już prawie jestem na górze i jest przycisk, tak, checkpointas. Hmm, no, już zaraz będzie wyjście. Miejmy nadzieję, przeszłam sobie przez cały tor przeszkód na tej sali gimnastycznej. O, exit. No, dzień dobry kolego, patrzcie. Hmm, co tu mamy zrobić? Jest jedno wejście do szafki, takie jakieś inne. No, no to włazimy jak w tę lodówkę. I co? Jej, po gumie będziemy sobie skakać! Balonowej, różowej i fajowej. Nie przyklejam się, nie, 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 i donat mniam. Ho, ho. Napijemy się napoju i co? Wchodzimy sobie do góry, no pewnie, tyle tu żarełka. O, w tym odcina się, tak się to podoba Blue Jane'asie i znowu guma, jakieś rurki chyba z napojów. O, no to łazimy po nich, łazimy, no nie rób takiej miny, BlueJane. Dasz sobie radę, o, przyklejone, świetnie, teraz po ołówku. Hejże ho, hejże ho, do przodu byś się skakało. Co to, jakieś lotki i telefon, <laughs> ktoś sobie zostawił. Ja jestem taka miniaturowa tutaj, <laughs> w tej szkole. O, no proszę bardzo. Hmm. I na czosy, na czosy sobie pojemy, mniamuśne.
Patrzcie tylko, takie fajne. Mamy tu trójkąty. O, hejże ho, hejże ho, już prawie, już prawie, tak tu jest ciekawie. Co za ekstra ta szkoła, taka bardzo wesoła. Oj, gdzie ja to przelazłam? Pełno tutaj jakiś jest dziur. Ho, ho, spadamy jak z jakichś chmur. Pan nauczyciel za każdym razem nas wita. Patrzcie tylko, to jest sala chemiczna. Co to takiego? Planetarium jakieś? No to skaczemy. Wszystko tu lata, na koniec świata, stan nieważkości. Po tych pysznościach, które były. O nie, burza, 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 burza i nasza BlueJane się wkurza. Hehe, nie, jest bardzo spokojna. Patrzcie, co to. Ho, ho, naprawdę bardzo mi się tutaj podoba. Hmm, takie to urozmaicone wszystko. Tak, BlueJane. O, i lata sobie w powietrzu. No, taką chemię to bym chciała mieć. Ho, ho, aż poczuć taki dreszcz. O, przyswajania wiedzy, no pewnie. Tak. O nie, burza, ratunku, ratunku. Idziemy. O, a to chyba nie będzie łatwe. Patrzcie, jak to dziwnie jakoś jest. Moi drodzy, powciskane. I hmm, tak nierównomiernie trzeba uważać bardzo. O, zmieniać perspektywę kamery. Świetnie, chyba się udało. Tak jest! Patrzcie, co to takiego, to nasza szkoła, bardzo wesoła. I szkolny autobus. Będziemy sobie tu jeździć. O, a tam są jakieś przyciski. A jak włączę, to co? Coś się pojawia? Auto się pojawia. No, ale jestem pasażerką, więc chyba zbyt daleko nie dojadę. Nie jestem w stanie kierować w ten sposób ani tutaj. O, BlueJane, wstawaj. Dość już, dość już tego odpoczywania. Patrzcie! Juhu! No to jedziemy, jedziemy, już czasu nie marnujemy naszym autem rozwalonym. No i co? I dalej już chyba nie pojadę. No, no to nogi za pas! I przywiodły nas aż tu. Ekstra! O, i tam chyba wchodzimy. Co to takiego? Winners. Hmm, zwycięzcy. Czy ja już zwyciężyłam? Jej, jaka dziwna ta winda, trochę zabugowana, jak ja podskakuję. O, nie! I spadłam. Zniknęła czy jak? Hmm, bardzo to ciekawe. O, chyba zaliczyłam grę! Je, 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 to mi się podoba! A ja w tym miejscu chcę się już z wami pożegnać. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani! I do usłyszenia!